Czosnek niedźwiedzi, zwany też czosnkiem cygańskim lub cebulą czarownic, swoją nazwę zawdzięcza temu, że zjadają go zaraz po przebudzeniu ze snu zimowego niedźwiedzie. Zawarte w niej wartościowe substancje oczyszczają ich organizmy i pomagają wrócić do aktywności po miesiącach letargu. Preferuje zacienione i wilgotne miejsca o podłożu żyznym. Pojawia się na przedwiośniu naprawdę wcześnie. Niektóre ujęcia tego filmu nagrywane były w drugiej połowie lutego. W przypadku innych roślinek jadalnych pojawiających się na przedwiośniu, jak na przykład ziarnopłon, gwiazdnica pospolita i inne, które zawierają substancje, które mogą zaszkodzić, jeżeli spożyjemy na surowo trochę więcej, to czosnek niedźwiedzi traktujemy jak warzywo. Ja jem go naprawdę w dużych ilościach w tym okresie. No i co powiem, stawia na nogi. To prawdziwa bomba, jeżeli chodzi o składniki odżywcze i zdrowotne, o czym za chwilę, ale to, co robi z włosami, to klękajcie narody. Włosy wyrastają grubsze, nie wypadają i błyszczą się jak nowe. Ale ja zjadam tego naprawdę dużo i może dlatego widzę taką różnicę. Właściwości, za które doceniano go na przestrzeni lat, potwierdza wiele współczesnych badań naukowych. Od wieków stosowany był jako likwidator pasożytów w organizmie. Korzystali z niego już Celtowie oraz starożytni Rzymianie i Grecy. W tamtych czasach uznawano go za roślinę odtruwającą o pozytywnym wpływie na układ odpornościowy. Roślina ta nie tylko wspiera jego działanie, ale też doskonale radzi sobie z infekcjami bakteryjnymi i grzybicznymi. Pobudza także układ immunologiczny do zwalczania komórek nowotworowych. Poza tym zapobiega miażdżycy, obniża ciśnienie, obniża poziom złego cholesterolu. Siarka, która w dużych ilościach występuje w czosnku niedźwiedzim, jest podstawowym budulcem keratyny i kolagenu. Jak wiemy, są to podstawowe składniki, jeżeli chodzi o stan naszych włosów, skóry i paznokci. Poza tym kolagen wpływa bardzo pozytywnie na chrząstkę stawową, więc jeśli chodzi o stawy, to tylko czosnek niedźwiedzi. Liście czosnku niedźwiedziego w tym okresie są podobne do zimowita jesiennego i konwalii majowej. Obie rośliny są trujące, ale po zerwaniu i roztarciu czosnek niedźwiedzi ma tak intensywny czosnkowy zapach, że zupełnie nie ma wątpliwości. Czosnek niedźwiedzi w kuchni może być używany na wiele sposobów. Jest wiele przepisów na surówki, sałatki z czosnku. Popularne jest także pesto z czosnku niedźwiedziego. Dodaje się go także do past serowych. Dobry jest z jajecznicą. Suszy się go także i stosuje jako przyprawę.
Bardzo dobre są zupy z czosnku niedźwiedziego. Robi się także nalewki alkoholowe. No nie są smaczne, no bo nie one są do picia, tylko stosuje się jako kropelki zdrowotne.